Cześć kochani! Cieszę się, że jesteście. Dziś mam dla Was naprawdę duży przegląd ze sklepu Action, chyba jednego z Waszych ulubionych działów. Zerknijmy bowiem na nowości do kuchni, bo w ostatnim czasie, no właśnie w tym dziale pojawiło się ich najwięcej. Pokażę Wam m.in. te praktyczne woreczki do przechowywania, bardzo eleganckie i też tanie kubki. Pojawiły się też takie z podwójnymi ściankami. Nowością są też patelnie i zestawy garnków, akcesoria do pieczenia i dużo stylowych pojemników do organizacji. Będzie naprawdę intensywnie, ale myślę, że jest na czym oko zawiesić. Dobra kochani, lecimy! Przegląd zacznę od tych nowych woreczków do przechowywania. Jeśli potrzebujecie czasem schować przekąski, orzechy, ciastka czy owoce, to naprawdę sprawdzą się idealnie. W zestawie znajdziecie dwie sztuki o różnej pojemności. Są przeźroczyste, więc od razu wiadomo, co jest w środku. Do wyboru są trzy kolory. Są niebieskie, zielone i szare. Oczywiście do wielokrotnego użytku. I co najważniejsze, możecie ich używać zarówno w lodówce, jak i zamrażarce, więc no jest to naprawdę bardzo fajny, a przy tym niedrogi zestaw do przechowywania żywności, bo kosztuje niecałe 5 zł. Kolejną świeżutką nowością do kuchni jest ten zestaw butelek. Jeśli często używacie oliwek czy octu lub po prostu chcecie zapewnić im taką elegancką oprawę na stole, to świetnie się do tego nadadzą. Góra jest wykonana ze stali nierdzewnej i zapobiegnie rozlewaniu. W dodatku z takich butelek ułatwicie sobie po prostu dozowanie. W zestawie są dwie sztuki w bardzo atrakcyjnej cenie, poza zaledwie 7 zł. I zaraz obok znajdziecie też nową kawiarkę od znanej marki Ambition, a właściwie jest to produkt 4 w 1, bo możecie ją używać jako ekspres do herbaty, ziół czy kawy oraz jako spieniacz do mleka. Całość wykonana jest z wysokiej jakości odpornego na wysoką temperaturę szkła borokrzemowego, ale sama kawiarka jest stosunkowo lekka i to, co moim zdaniem czyni ten produkt naprawdę wyjątkowym, to z pewnością te detale w złotym kolorze wyglądają bardzo elegancko. Kawiarka ma 600 ml pojemności i kupicie ją za niecałe 25 zł. Kolejną nowością od marki Ambition są te termosy. Na środku, zobaczcie, mają taką antypoślizgową powierzchnię, no dzięki czemu wygodnie się je trzyma. Nadają się zarówno do gorących i zimnych napojów i są odkręcane. Do wyboru mamy sporo kolorów. Jest niebieski, szary, zielony i różowy, a ich pojemność to 400 ml i ich cena to niecałe 18 zł. Bardzo ciekawą nowością są też te etażerki. Dzięki nim z łatwością zaserwujecie przekąski na przykład na przyjęciach, ale też możecie ich użyć na co dzień, wiecie, jako samodzielną dekorację i położyć tam po prostu jakieś smakołyki. U góry mają wygodny pierścień do przenoszenia i są szklane z naprawdę bardzo efektownym takim tłoczonym zdobieniem. Etażerki mają trzy szklane półmiski i tu macie jeszcze ich dokładne wymiary. Zapłacicie za nie niecałe 20 zł.
A jak już tu jesteśmy, to tak tylko dla przypomnienia, w Action, kochani, znajdziecie również takie etażerki, już w zupełnie innym stylu, a wykonane są z porcelany, a dzięki temu, że mamy tu połączenie ponadczasowej bieli z pięknymi złotymi zdobieniami, będą się zawsze świetnie prezentować na stole. Tu macie, jak dokładnie się prezentuje ta etażerka. Zdjęcie wysłała na naszą facebookową grupę Madzia, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam. To oczywiście też informacja dla tych, którzy są tu nowi. Na Facebooku, kochani, mamy swoją taką actionową społeczność, gdzie wymieniamy się zdjęciami i opiniami o produktach właśnie z Action, więc jeśli jesteście ciekawi, co warto kupić, to gorąco Was oczywiście zapraszam do dołączenia i link do grupy jak zawsze zostawiam w komentarzu pod filmem, a tą stylową etażerkę, musicie przyznać, kupicie za niecałe 23 zł. A kochani, ile nam się zadziało na kubkach? Przede wszystkim pojawiły się te przepiękne, no i niezwykle eleganckie porcelanowe kubki. Mają 400 ml pojemności i te białe wyglądają naprawdę ponadczasowo, musicie przyznać. Dodatkowo są ozdobione takimi złotymi akcentami, co nadaje im taki, myślę, wyrafinowany wygląd. Będą z pewnością idealne na takie specjalne okazje, no albo po prostu na co dzień, jeśli lubicie styl glamour. Z pewnością jednak wniosą do waszej kuchni trochę, myślę, wyjątkowości. Do wyboru są w kolorze białym, różowym. I tu jeszcze Wam przybliżę ten niepowtarzalny styl ucha. Jest jeszcze kolor zielony i ten niebieski. Zapłacicie za nie niecałe 14 zł. A jeśli lubicie ten styl, to w Action znajdziecie także te kubki, trochę taniej, bo za niecałe 10 zł. Z kolei w tym modelu jest bardzo dużo kolorów, to także porcelana. Jest bordowy, czarny, tu jeszcze taki zielony i różowy i ich cena to niecałe 9 zł. A jeśli wolicie takie kwiatowe wzory, to za niecałe 10 zł są dostępne te i tu także jest kilka wariantów do wyboru. I ostatnio pojawiły się także te kwiatowe filiżanki z porcelany New Bone o pojemności 300 ml. Są w bardzo atrakcyjnej cenie, bo za zaledwie 5 zł i 49 groszy. I wreszcie pojawiły się u mnie także te kubki i mogę Wam je pokazać. Są ceramiczne i naprawdę sporych rozmiarów. I to, co wyróżnia je od innych, to fakt, że, no zobaczcie, <laughs> wisi na nim zwierzątko. Na początku myślałam, że można je odczepić, bo słuchajcie, kiedyś miałam taką miseczkę, no ale nie, są one jednak takie przytwierdzone na stałe. Do wyboru są 4 różne warianty. Znajdziecie je na przykład z pandą albo uroczym misiem. No słuchajcie, co o nich myślicie? Z tego co widzę, no nie znikają w zastraszającym tempie, więc chyba wolimy inne typy kubków. One mają 300 ml pojemności i są za niecałe 12 zł.
Ciekawą nowością są także te szklanki do herbaty. Do wyboru mamy dwie pojemności. Za dwie sztuki o pojemności 250 ml zapłacicie niecałe 22 zł. W środku znajdziecie też łyżeczkę w kolorze złotym, a w tych większych już o pojemności 400 ml znalazłam właśnie jedno otwarte opakowanie, więc od razu pokażę Wam dokładnie, jak wyglądają. I zobaczcie, mają one podwójne dno, więc no dobrze utrzymają temperaturę zarówno zimnych i gorących napojów. Mi osobiście bardzo spodobał się, słuchajcie, ten nowoczesny wygląd. Poza tym to podwójne dno daje taki naprawdę świetny efekt, gdy nalejecie tam napój. Szklanki są marki też Ambition i tu ponownie za dwie sztuki ze złotymi łyżeczkami zapłacicie niecałe 25 zł. Zwrócę Waszą uwagę także na te niewielkie szklanki. Mają tylko 250 ml pojemności, ale no wydają się takie wdzięczne. Dodatkowo można je jeszcze ustawiać w stos, więc no zaoszczędzicie miejsce w szafce. Ich cena to zaledwie 3 zł i 49 groszy. A w dziale kuchennym w Action znajdziecie też te łapki kuchenne. Są wykonane w 79% z bawełny i w zestawie są dwie sztuki. Dostępne są w wersji zielonej, beżowej i szarej. I nie dość, że dzięki nim się nie oparzycie, to możecie też ich używać jako podstawka pod gorący garnek. Ja właśnie często tak robię. Ich cena to niecałe 9 zł. Do kompletu możecie kupić także rękawice o takim samym składzie. Są no takiej raczej standardowej, słuchajcie, grubości, jak zazwyczaj rękawice i w zestawie są dwie sztuki za niecałe 13 zł. A tu już ostatni zestaw, tu mamy jedną rękawicę i jedną łapkę. Są wykonane w 100% z bawełny i zobaczcie, no naprawdę ciekawie się prezentują. Tak w ogóle przeuroczy jest ten wieszak z wizualizacji, bardzo mi się spodobał. Wydaje mi się, że są ciut grubsze chyba od poprzednich. Do wyboru jest sporo wariantów, więc no z pewnością coś tam Wam wpadnie w oko. Jest jeszcze taki wzór w paski, ależ będzie fajnie wyglądał, jeśli lubicie takie, no myślimy, że morskie klimaty, albo taka wersja ciemniejsza, no wiecie, by cały czas ich nie prać. I cena tego zestawu to niecałe 9 zł. I tylko tak dla przypomnienia, kochani, jak już tu jesteśmy, jeśli brakuje Wam fartuszka, to myślę, że ten jest wart uwagi. Jest wykonany w 100% z bawełny i tu macie jeszcze jego dokładne wymiary. Z kieszonką z przodu, wersję w paski. I tak w ogóle te fartuszki są regulowane paskami. I tu jeszcze wzór w ślaczki. Kupicie je za niecałe 14 zł. Na półkach w Action znajdziecie już też bardzo stylowe chłodziarki. Wkładacie je na 3 godziny do góry nogami do zamrażarki. Łapka w górę, kto ma jakieś wolne miejsce w zamrażarce. I później z powodzeniem schłodzicie w nich wino albo jakiś inny napój. Są wykonane z tworzywa sztucznego i wyróżnia je z pewnością ten design, słuchajcie, bo mamy tu znowu złote elementy, więc bardzo elegancko wyglądają. Z pewnością nie będą straszyć kolorami na stole podczas imprezy. I jest też taka wersja z elementami srebrnymi, kosztują niecałe 18 zł.
Ciekawą nowością jest także taki shaker do koktajli. Wykonany on jest ze stali nierdzewnej, ma pojemność 500 ml, więc spokojnie Wam starczy na przygotowanie porcji kilku koktajli jednocześnie. Jeszcze ma wygodny uchwyt, co ułatwi Wam mieszanie składników, także taki dodatek do domowych barków za 13 zł i 49 groszy. Na półkach pojawiło się też mnóstwo nowych akcesoriów do przechowywania i z nich z pewnością wyróżnia się ten słoik. Ma on taki efektowny, żebrowany wzór i niezwykle ciekawą pokrywkę wykonaną z drewna akacjowego. Ma ona uszczelkę, więc utrzyma na długo świeżość produktów. Myślę, że tak kilka położonych obok siebie na półce, słuchajcie, no będzie stanowić też uroczą dekorację po prostu w kuchni. I do wyboru mamy dwie pojemności, za mniejsze ponad półlitrowe zapłacicie niecałe 12 zł, a tu już większe, one są o pojemności prawie 1 litra, kosztują zaledwie złotówkę drożej, bo niecałe 13 zł. A jeśli wolicie coś tańszego, to pokazały się też bardzo fajne słoiki z tworzywa sztucznego. Też bardzo ładnie wyglądają, są dość grube. Świetnie Wam posłużą także jako dekoracja. Wierzę, że znajdziecie dla nich jakieś zastosowanie, bo zobaczcie, efekt naprawdę dają uroczy. I te mniejsze kupicie za zaledwie 3 zł i 49 groszy. I są jeszcze większe, mają 800 ml pojemności, a tu ich cena to niecałe 9 zł. Do przechowywania może Wam się przydać też ten zestaw pojemników marki Alpina. W środku znajdziecie 7 takich przeźroczystych pojemników. Dodatkowo są łatwe w przechowywaniu, bo po prostu wchodzą jeden w drugi. Także naprawdę, słuchajcie, jest to spory zestaw. Można je używać do zamrażarki, także w łatwy sposób zorganizujecie sobie produkty. Dodatkowo możecie je myć w zmywarce i jeszcze podgrzewać w kuchence mikrofalowej. Także no chyba nic od pojemników więcej już <laughs> oczekiwać nie trzeba i za zestaw zapłacicie niecałe 22 zł. A jeśli wolicie mniejszy zestaw, to dosłownie tuż obok jest taki czteroczęściowy za niecałe 12 zł. Przypominam, że przez cały tydzień możecie kupić dużo taniej ten zestaw pojemników, bo znalazły się właśnie one na promocjach tygodnia. Mamy tu 5 pojemników o różnej wielkości, także nadają się do zamrażarki i można je jeszcze myć w zmywarce. Są w bardzo dobrej promocji, bo przecenione z 20 zł na 13. A jeśli chcecie zobaczyć aktualne promocje tego tygodnia, a jest ich naprawdę bardzo dużo, na przykład świetne podkładki na stół, stoliki, rozsuwane durszlaki czy akcesoria na plażę, świetne torby, bardzo je Wam polecę, to link do promocji znajdziecie w prawym górnym rogu. Gorąco Was zapraszam. Do obejrzenia. A ciekawą nowością z pojemników są także te wykonane z tworzywa sztucznego. Mają 1,5 litra pojemności i jedną bardzo fajną funkcję. Kiedy otworzycie wieczko, w środku, zobaczcie, znajdziecie 3 przegródki, każda o pojemności 500 ml, w których możecie przechowywać jednocześnie aż 3 różne produkty. Naprawdę fajna sprawa na wyjazd, albo jeśli nie używacie za często produktu, ale dobrze mieć go w kuchni, na przykład nasiona chia czy jakiś ryż i z łatwością taki pojemnik umyjecie jeszcze w zmywarce Do wyboru są z wieczkiem w kolorze szarym albo niebieskim i ich cena to zaledwie 6 zł i 79 groszy. Jeszcze chciałabym Wam pokazać tą nowość. To taki jednolitrowy słoik z bardzo wdzięczną pokrywką. Mamy tu wygodny uchwyt do podnoszenia i tu zdecydowanie, słuchajcie, uwielbiam go za taką prostotę. Niby nic, a bardzo piękny taki dodatek do kuchni. Kupicie go za 13 zł i 49 groszy. I chciałabym zwrócić Wam uwagę też na te urocze, no co prawda niewielkie, ale wdzięczne słoiki ze szkła borokrzemowego. Mają co prawda tylko 100 ml pojemności, ale myślę, że z pewnością znajdziecie dla nich jakieś tam zastosowanie. Może na przykład jakieś posypki, kto wie. Są wykonane z naprawdę, słuchajcie, grubego szkła i mają jeszcze taki mocny klips do zamykania z dwóch stron i do wyboru są w trzech wariantach kolorystycznych i kosztują zaledwie 4 zł. I już ostatnie produkty do przechowywania, żeby Was nie zanudzić. Na półki powróciły te słoiki. Mają ponad 1 litr pojemności i wyróżnia je tu na pewno ta kwadratowa bambusowa pokrywka. I tu szkło również jest grube, także można z nich stworzyć naprawdę bardzo ładny zestaw do przechowywania. Zapłacicie za nie niecałe 9 zł. I bardzo się cieszę, że pojawiły się w Action wreszcie jakieś nowe patelnie. Mamy tu na przykład taki duży zestaw składający się z 3 sztuk ceramicznych patelni o średnicy 20, 24 i 28 cm. Także naprawdę taki dobry zestaw. Nadają się do wszystkich źródeł ciepła i są wykonane w 98% z aluminium z recyklingu. Kosztują niecałe 120 zł. I ciekawym produktem jest obok też taka patelnia. Ona jest głęboka. No myślę, że warto mieć chociaż jedną taką w kuchni. Świetnie się sprawdzi na przykład na jakieś duszone potrawy, wiecie. Ma 28 cm średnicy i w zestawie jest jeszcze taka szklana pokrywka do niej. Również nadają się do wszystkich źródeł ciepła. Zapłacicie za nie niecałe 80 zł. I jakiś czas temu pokazały się też te brytwanny. Mają ponad 5 litrów pojemności i 24 cm średnicy. Kosztują niecałe 90 zł. I jeszcze tej samej marki jest taka głęboka patelnia o średnicy 28 cm, również z tą szklaną pokrywką, ma 3,5 litra pojemności i 28 cm średnicy. Zapłacicie za nie niecałe 90 zł. Następnie jeszcze mamy takie nowe garnki z aluminium. Posiadają powierzchnię o wysokiej odporności, dodatkowo jeszcze tak fajnie imitują kamień. Mają dobrze zapobiegać przewieraniu i w zestawie znajdziecie 3 sztuki. Jest garnek o średnicy 18, 20 i 24 cm i możecie ich używać na wszystkich typach kuchenek i ich cena to niecałe 150 zł.
I kochani, na półki powróciły też te półmiski akacjowe. No ciężko je było ostatnio dostać, nic dziwnego, bo są naprawdę urocze. Możecie na nich coś zaserwować albo użyć jako dekorację pod świecę. I bardzo mi się podoba, że jak to przy drewnie akacjowym, wszystkie mają no inną tą fakturkę, więc możecie wybrać, która Wam najbardziej odpowiada, czy jakaś wersja ciemniejsza, czy jaśniejsza. Naprawdę, no myślę, że bardzo wszechstronny półmisek, w dodatku naprawdę niedrogi, bo za zaledwie 4 zł i 49 groszy. W dziale kuchennym znajdziecie też te fantastyczne deski do serwowania pizzy. No słuchajcie, czegoś takiego jeszcze nie było w Action. Są wykonane z bambusa. Zobaczcie, bardzo efektownymi napisami. Super to wygląda. Dzięki nim w efektowny sposób zaserwujecie pizzę. Są tu też takie rowki do krojenia, także bardzo wygodnie. I deska ma 35 cm średnicy i kosztuje niecałe 22 zł. A jeśli lubicie piec, to są już też te urocze formy do ciast w kształcie pociągów z wagonami. Są silikonowe i do wyboru mamy kolor różowy, zielony i szary. No i zobaczcie, jakie cuda można tutaj nimi zdziałać. Najmłodsi no, będą na pewno zachwyceni. Można je używać w piekarniku do 200 stopni i myć w zmywarce, także bardzo wygodnie. Zapłacicie za nie niecałe 12 zł. I nowością są tu jeszcze takie mniejsze silikonowe formy, pakowane już po 3 sztuki. Do wyboru są różne kolory i wzory, na przykład serduszka czy misie. Ich cena to zaledwie 5 zł. Kochani, cały czas na kanale pojawiają się nowi widzowie. Jeśli trafiliście tu przypadkiem, to gorąco Was witam i mam nadzieję, że zostaniecie troszeczkę na dłużej. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału. Będziecie wtedy na bieżąco z nowościami i promocjami w Action. Będziecie wtedy na bieżąco z nowościami i promocjami w Action i będziecie też dostawać powiadomienia o nowych filmach, więc nic Wam tu nie umknie. I oczywiście nie mogłabym zapomnieć o moich stałych widzach, których wszystkich gorąco pozdrawiam. Po moim urlopie dostałam tak przekochane komentarze od Was, że aż mi cieplej na serduszku i chciałam wszystkim bardzo podziękować właśnie za te miłe słowa. A idąc dalej, to już bardzo ciekawa nowość. W Action, kochani, pojawiła się właśnie maszynka do waty cukrowej. Nie wiem, czy pamiętacie takie kolorowe, małe gofrownice. Mam wrażenie, że są w podobnym stylu. I jeśli lubicie watę cukrową, możecie od dziś ją sami <laughs> zrobić. Maszynki mają 400 watów mocy i tworzą watę w kilka minut. Są tu też takie nóżki antypoślizgowe i w zestawie jest jeszcze miarka i te drewniane patyczki do zawijania tej waty. Powiem Wam szczerze, że od 12 lat jeżdżę na wakacje do Rowów i tam, no, odkąd pamiętam, jest taka rodzina, która sprzedaje właśnie watę cukrową. I właśnie jedna z córek tej właścicielki kiedyś tańczyła na ulicy, robiąc jednocześnie tą watę i tak, wiecie, pięknie ciągnęła ją przez całą długość ulicy. Naprawdę niesamowicie to wyglądało. No tak mi właśnie teraz naszło to wspomnienie. Ciekawa jestem, czy Wy macie jakieś takie mocne wspomnienie z Waszych wakacji? Podzielcie się w komentarzach. Znajdziecie już te nowe noże I są trzy rozmiary i to, co je wyróżnia, to ta bambusowa rączka i za niecałe 9 zł mamy taki duży nóż szefa kuchni. On ma 21 cm. Na plus zaskoczyły mnie także te zestawy kubków. Są wykonane z porcelany New Bone, ale tu chyba najbardziej wyróżnia je fakt, że są, wiecie, w tym stylowym metalowym uchwycie. Z pewnością będą pięknie wyglądać na blacie i, wiecie, stanowić taką ładną dekorację. Są w kolorze białym i czarnym z takim stylowym złotym uchem. No słuchajcie, lubię takie zaskakujące zestawy w Action, zwłaszcza że i cena naprawdę nie zbija z nóg, bo kosztują niecałe 25 zł, a myślę, że spokojnie można by go porównać, wiecie, do stylu ze sklepów Home and You, który jest dużo droższy. I następnie chciałabym Wam jeszcze pokazać te szklane słoiki. Dość ciekawy produkt, choć no nie wiem, czy dla każdego, ale o gustach, jak to mówią, się nie dyskutuje. Teraz jeszcze modny jest, wiecie, ten naturalny styl ziemi, więc może komuś z Was właśnie przypasują do wnętrz. Na wierzchu mają zwierzęta w kolorze złotym, jest figurka lwa, słonia i jeszcze osiołka, kosztują niecałe 10 zł. Chciałabym Wam pokazać jeszcze ten siekacz i o ile raczej jesteśmy przyzwyczajeni, że wszystkie te nasze urządzenia są na prąd, to tu siekamy ręcznie. Z tego co widzę, musimy tylko pociągnąć tu za jakiś chyba sznurek. Siekacz zatem bardziej się sprawdzi do siekania jarzyn. Można go też myć w zmywarce i do wyboru są trzy kolory: szary, niebieski i jeszcze zielony. Tu macie jego wymiary. Kosztuje niecałe 13 zł. A to już nowy organizer, dzięki któremu w łatwy sposób uporządkujecie jakieś akcesoria w kuchni czy łazience. Dokładnie wygląda on tak i jest tu miejsce na mydło. A tu mamy dwie komory jeszcze na akcesoria i jest jeszcze miejsce na ściereczkę. Niewielki, ale myślę bardzo praktyczny, za niecałe 14 zł. I ostatnim produktem z działu kuchennego, jaki chciałabym Wam dzisiaj pokazać, są te tace antypoślizgowe marki Alpina. Jest jeszcze sporo wzorów do wyboru. Tu macie ich dokładny wymiar i zapłacicie za nie niecałe 12 zł. I na dziś to już wszystko. Było naprawdę bardzo intensywnie. Kochani, dajcie znać w komentarzach, czy coś tam Wam wpadło w oko. Życzę Wam udanego i pełnego słońca weekendu i trzymajcie się ciepło. Pa!